Podróże w czasie to jeden z najbardziej fascynujących pomysłów ludzkości. Umiejętność kontemplacji przyszłości czy przeszłości wzbudza w nas wszystkich duże zainteresowanie. Podróż w czasie, czy to w przyszłość, czy w starożytność, może dać nam wyobrażenie o tym, jak wyglądało życie naszych przodków lub przyszłych pokoleń. Spojrzenie w przeszłość może również pomóc w rozwikłaniu wielu tajemnic nękających ludzkość. Jednakże na razie ten pomysł jest czystą fikcją. Nie wiemy nawet, czy podróże w czasie są możliwe. W przeszłości było kilka przypadków, gdy ludzie twierdzili, że rozwiązali zagadkę podróży w czasie lub współpracowali z operacjami rządowymi, aby pokonać przeszkody związane z podróżami w czasie w epoce nowożytnej. W większości przypadków można założyć jednak, że są one fałszywe. Jest jednak kilka przypadków, które wydają się zbyt realne, by je odrzucić. W tym filmie przyjrzymy się 10 takim przypadkom, abyś mógł wyrobić sobie własną opinię na temat tego, czy uważasz, że podróżowanie w czasie jest naprawdę możliwe. Daj nam znać w komentarzach, czy uważasz, że podróże w czasie są możliwe, czy to niewiele więcej niż teoretyczna nauka. Jeśli podróżowanie w czasie jest możliwe, czy którekolwiek z naszych działań naprawdę ma znaczenie, jeśli możemy po prostu cofnąć się w czasie i je powtórzyć? Telefon komórkowy podczas II wojny światowej. Ta sprawa krąży wokół zdjęcia, które zostało zrobione w 1943 roku na Islandii. Ruchliwe skrzyżowanie widać na pierwszy rzut oka, chodniki są pełne ludzi, a na ulicy jest kilka samochodów. Jeśli jednak przyjrzymy się bliżej, możemy zauważyć mężczyznę, który wydaje się opierać o witrynę sklepową. Wygląda jak normalny pracownik, ale jest w nim jeden drobny szczegół, który jest bardzo interesujący. Jeśli przyjrzysz się uważnie jego prawej ręce, wygląda na to, że rozmawia przez współczesny smartfon. Jestem jednak pewien, że wszyscy wiemy, że telefony komórkowe były wówczas tylko wytworem ludzkiej wyobraźni. Wciąż tkwiliśmy w czasach magnetofonów szpulowych, a domowa rozrywka dopiero zaczynała się pojawiać. Pomysł mężczyzny posiadającego smartfon w 1943 roku jest kompletnie absurdalny. A może nie? Trudno powiedzieć, co ten człowiek mógł robić, ale czy to możliwe, że jest jakimś podróżnikiem w czasie i używa urządzenia z odległej przyszłości? Jeśli tak, jak jest w stanie utrzymać połączenie? Bez wież telefonii komórkowej można by założyć, że jego telefon byłby bezużyteczny. Cokolwiek się tutaj dzieje, zdecydowanie wydaje się to niezwykłe. Może to być czysty zbieg okoliczności, że mężczyzna używa urządzenia, które wygląda jak telefon, a może naprawdę jest podróżnikiem w czasie. John Titor.
John Titor to pseudonim człowieka, który twierdzi, że podróżował od roku 2036 około 15 lat w przyszłość. W naszym świecie po raz pierwszy pojawił się w 2000 roku z misją odnalezienia starego komputera IBM z 1975 roku i zabrania go ze sobą w przyszłość. Mówi się, że potrzebował tego komputera, aby pomóc w korzystaniu z systemu operacyjnego Linux w 2038 roku. Z jakiegoś powodu ten system operacyjny stał się bardzo ważny w 2036 i potrzebował klasycznego 32-bitowego komputera, aby go uruchomić. Mówi, że dwukrotnie próbował kupić jedną na eBayu, ale zawsze w ostatniej chwili przegrywał aukcję. Z tego powodu nie miał innego wyjścia, jak zwrócić się do członków społeczności internetowej o pomoc w zakupie jednej z tych nieuchwytnych maszyn. Historia Johna Titora jest jedną z najciekawszych historii podróży w czasie, ponieważ przewidział to, co spełniło się zaledwie kilka lat później. Pokazał członkom forum zdjęcie swojego wehikułu czasu, a nawet przewidział, że bliźniacze wieże w Nowym Jorku zostaną zniszczone już rok później. Przewidywał również, że wybuchnie wielka wojna między Stanami Zjednoczonymi a kilkoma krajami Bliskiego Wschodu i przewidywał, że w rezultacie ceny gazu wzrosną. Wszystkie te rzeczy okazały się prawdą. Posunął się nawet do dokładnego wybierania liczb na loterii. Jednak 24 marca 2001 roku John Titor znalazł to, po co przybył, wskoczył z powrotem do swojego wehikułu czasu i wrócił do przyszłości i nigdy więcej o nim nie słyszano. Program podróży w czasie CIA, Projekt Pegasus. Andrew Basiago również twierdzi, że jest podróżnikiem w czasie. Mówi, że widzi zarówno przeszłość, jak i przyszłość, a wszystko to jest możliwe dzięki programowi podróży w czasie CIA, znanemu jako Projekt Pegasus. Projekt był realizowany w latach 1962-72 i miał na celu kontakt z poprzednimi prezydentami, teleportację ludzi na Marsa, a nawet utrzymywanie relacji z kosmitami, oczywiście podobno. Poza ideą fizycznej możliwości cofnięcia się w czasie, projekt Pegasus pomógłby również w stworzeniu dwóch nowych technologii: zdolności do teleportacji i podróżowania w czasie za pomocą holografu. Andrew opowiadał szalone historie o swoim czasie pracy w CIA i mówi, że jego celem jest teraz zostanie prezydentem, aby móc odtajnić wszystkie informacje o projekcie i udostępnić technologię masom. Gdyby tak się stało, historia uległaby trwałej zmianie na zawsze. Ale szczególnie przerażające jest to, że jeśli Andrew mówi prawdę, nigdy się o tym nie dowiemy. Nawet gdyby rząd był w stanie zmienić przeszłość i wpłynąć na przyszłość, nadal byśmy dorośli, błogo nieświadomi tych zmian.
Andrew Carlssin. W 2003 roku Andrew Carlssin został aresztowany przez amerykańską Komisję Papierów Wartościowych i Giełd. Najwyraźniej dokonał około 126 ryzykownych transakcji giełdowych i zdołał zarobić mnóstwo pieniędzy na każdej z nich. Zainwestował początkowo kwotę zaledwie $800, ale natychmiast zdołał zamienić te pieniądze na 350 milionów dolarów. W rezultacie złożył czterogodzinne zeznanie przed SEC i twierdził, że jest podróżnikiem w czasie z odległej przyszłości i że potrafił dokładnie handlować tymi akcjami dzięki patrzeniu na przyszłe trendy rynkowe. Mówi, że w zamian za odsiedzenie krótkiego czasu w więzieniu ujawni szczegóły dotyczące miejsca pobytu Osamy Bin Ladena, człowieka, który przez wiele lat uciekał ze Stanów Zjednoczonych. Twierdził również, że ma szczegółowe informacje na temat lekarstwa na AIDS. To, co sprawia, że przypadek Andrew jest bardzo dziwny, to fakt, że udało mu się tymczasowo wyjść z więzienia za kaucją. Jednak jak tylko został zwolniony, zniknął i nigdy więcej go nie widziano. Lot przez burzę. W 1935 roku Sir Victor Goddard był marszałkiem lotnictwa w brytyjskich królewskich siłach powietrznych. Leciał z Edynburga do bazy w Andover w Anglii. Mniej więcej w połowie lotu wpadł w straszną burzę. Mówi, że burza prawie powaliła jego samolot na ziemię i miał wrażenie, że intensywny deszcz rozerwie jego samolot na strzępy. Dziwne jest w tym to, że niebo było całkowicie czyste przed startem. W każdym razie był to piękny dzień na lot. Kiedy w końcu udało mu się wydostać z burzy i polecieć z powrotem na lotnisko, zauważył, że duża część centrum była całkowicie opuszczona. Zauważył również, że niektóre z głównych hangarów zostały przemalowane i miały inne kolory. Również mężczyźni, którzy pracowali w bazie, nie nosili odpowiednich mundurów. Zamiast tego wszyscy mieli na sobie niebieskie kombinezony. Gdy nadal leciał, złapała go kolejna burza. Po tym został ponownie przeniesiony do współczesności. Mówi, że baza wyglądała tak jak zawsze i wszystko wróciło do normy. Jak się okazało, baza miałaby zostać pomalowana zaledwie kilka lat później, właśnie na kolory, o których mówi Sir Victor Goddard. Mundury również uległy znacznej zmianie, ponieważ większość mężczyzn nosi teraz niebieskie kombinezony. Wygląda na to, że Goddard mógł tymczasowo podróżować w przyszłość.
Ostrzeżenie o inwazji obcych. W październiku 2017 roku policjanci w amerykańskim stanie Wyoming dowiedzieli się o człowieku, który udawał, że jest z przyszłości. Przedstawił się jako Bryant Johnson i powiedział, że jego zadaniem jest ratowanie świata. Podobno przybył z roku 2048 i został wysłany tutaj przez kosmitów, aby ostrzec mieszkańców przed zbliżającą się rasą złych kosmitów, którzy grozili wyginięciem ludzkości. Jak się jednak okazało, cofnął się zbyt daleko w przeszłość. Miał podróżować do 2018 roku, ale jego maszyna przeliczyła się i odesłała go za daleko. Jego sprawa jest ciekawa, ponieważ policja zauważyła, że zachowywał się dziwnie i pachniał alkoholem. Uzasadniał to mówiąc, że kosmici dali mu alkohol, aby mógł przetrwać podróż w przeszłość, ale było to oczywiście nieco trudne do uwierzenia. W końcu funkcjonariusze umieścili go w celi do czasu, aż wytrzeźwiał. Podróż w czasie i przestrzeni przez hiszpańskiego żołnierza. Ta sprawa dotyczy hiszpańskiego żołnierza o imieniu Gil Perez, który pojawił się na Plaza Mayor w Mexico City w październiku 1593 roku. Pojawił się zdecydowanie zdezorientowany i poinformował, że zna gubernatora Manili, dodając, że został on zamordowany 25 października 1593 roku, jednak policja poinformowała go, że aktualna data to 24 października. Następnie aresztowali go za dezercję i czary. Mniej więcej 2 miesiące później przypłynął statek z Manili, informując miejscowych, że gubernator rzeczywiście został zamordowany 25. Jeden z mężczyzn na statku powiedział również policji, że 23 dnia widział żołnierza Gila Pereza w Manili. Choć czy mogło to być możliwe, gdyby 24 był już w Mexico City? W końcu żołnierz został zwolniony z więzienia. Czy to możliwe, że ten człowiek mógł przypadkowo podróżować w czasie? Spotkanie Edwarda Meyera z UFO i ich pasażerami. Edward Albert Meyer pracował jako rolnik w Szwajcarii. Twierdzi, że oprócz normalnej codziennej pracy miał niezwykle wyjątkowe życie. Mówi, że w latach 1942-75 wielokrotnie kontaktował się z kosmitami. Podczas swojej ostatniej rozmowy z nim Edward powiedział, że chciał uzyskać od nich dowody na to, że rozmawia z prawdziwymi kosmitami. Obcy odmówili dostarczenia mu dowodów i powiedzieli, że nie chcą ingerować w naszą obecną kulturę. Ostatecznie jedynym dowodem na to, że Edward może mówić prawdę, jest kilka fotografii UFO, które widnieje nad szwajcarskimi górami. Ale zdjęć tych nie można było potwierdzić. Możemy nigdy się nie dowiedzieć, czy Edward przez cały ten czas naprawdę mówił prawdę.
Rudolf Fentz. W 1950 roku w Nowym Jorku pojawił się dziwnie ubrany mężczyzna i potykał się na Times Square. Wyglądał prawie tak, jakby był pijany lub ranny. Nosił starodawne ubranie, ale nikt nie wie dokładnie, skąd pochodził. Pojawił się znikąd i wpadł na ulicę, gdzie potrąciła go taksówka. Zmarł niemal natychmiast po odniesionych obrażeniach. Podczas autopsji koroner i policja znaleźli kilka starych banknotów dolarowych, a także znaczki depozytowe i list z datą 1876 rok. Znaleźli również kilka jego wizytówek z jego nazwiskiem. Kiedy policja zaczęła łączyć jego tożsamość, natknęli się na starą sprawę z 1876 roku, w której w tajemniczy sposób zaginął mężczyzna o imieniu Rudolf Fentz. Jego wygląd i ubiór pasowały do opisu sprawy. Katolicki wehikuł czasu. Sprawa Chronowajzora sięga czasów katolickiego księdza François Bruna. Ksiądz mówi, że włoski naukowiec poinformował go o wehikule czasu, który pozwoliłby im zobaczyć przeszłe, a nawet obecne wydarzenia. Powiedział, że 12 naukowców pomogło stworzyć urządzenie, a nawet posunęło się do opublikowania zdjęcia ukrzyżowania Jezusa Chrystusa jako dowodu. Choć ta sprawa może brzmieć przekonująco, szybko okazało się, że obraz był fałszerstwem. Dostarczył kolejny dowód, transkrypcję, która została napisana w roku 169 przed naszą erą. Jednak to również okazało się fałszywe. Ostatecznie historia Chronowajzora wydaje się być całkowicie sfałszowana. Nie wiemy jednak, jaki byłby motyw sfałszowania takiej historii, poza niewielką sławą. Dziękujemy za oglądanie. Pamiętaj, aby nacisnąć ten przycisk i włączyć powiadomienia, aby obejrzeć więcej filmów.